Witamy w kolejnym filmie. Usiądź wygodnie i wyrusz w podróż po dzisiejszym, połączonym świecie. Łatwo jest dzielić się z innymi i wystawiać się na widok innych, zarówno osobiście, jak i za pośrednictwem wszechobecnych mediów społecznościowych. Chociaż przejrzystość i otwartość mogą być cenne w budowaniu znaczących relacji i promowaniu empatii, starożytna mądrość stoicka przypomina nam o znaczeniu ochrony pewnych aspektów naszego życia. W tym filmie omówię osobiste tematy i sytuacje, które najlepiej zachować dla siebie, a które nie służą żadnemu celowi, gdy się nimi dzielisz. Prywatność ma strategiczne znaczenie w naszym życiu, oprócz przyczyniania się do wewnętrznego spokoju. Tym, którzy śledzą nas w poszukiwaniu stoickich lub filozoficznych spostrzeżeń, ten film będzie zawierał wskazówki dotyczące włączania stoicyzmu do współczesnego świata. Stoicyzm, wywodzący się z Grecji i Rzymu, oferuje ponadczasową mądrość dotyczącą poruszania się po cienkiej granicy między wrażliwością a dyskrecją. W tym eseju przyjrzymy się sytuacjom, których stoicyzm radzi nam nie narażać na kontakt z innymi, podkreślając trwałe znaczenie tej filozofii w dzisiejszym świecie. Jeśli chcesz głębiej zagłębić się w stoicyzm, w opisie tego filmu znajdziesz kilka rekomendacji książkowych. Ale najpierw pamiętajmy, że bitwy stoczone w przeszłości nie muszą być rozumiane przez innych. Na drodze życia napotykamy trudności, przeciwności, które znosimy i wyzwania, które pokonujemy, a które mogą pozostać ukryte w głębi naszych serc. Te trudne momenty, z którymi borykałeś się w przeszłości, nie muszą być całkowicie rozumiane przez innych. Nie ma obowiązku usprawiedliwiania się przed tymi, którzy również przeszli trudną ścieżkę. Próba pełnego wyjaśnienia zakresu swoich zmagań może wydawać się arogancka, jakbyś szukał potwierdzenia swoich doświadczeń. Istota charakteru człowieka jest głęboko kształtowana przez stojące przed nim wyzwania, ale nie twoją rolą jest ogłaszanie tych prób lub opieranie się na swoich trudnościach jako wymówce lub narracji. Te trudne chwile były kuźnią, w której ukształtowało się jego życie, przyczyniając się do dojrzałości, mądrości i niezachwianej wytrwałości jego charakteru. Chociaż przeszłość cię ukształtowała, nie ma potrzeby, aby inni wyraźnie wizualizowali ból, którego doświadczyłeś. To, co naprawdę muszą rozpoznać, to swój wzrost i transformację.
Bardziej godne pochwały jest unikanie zbyt głębokiego zagłębiania się w przeszłość i zamiast tego bycie w pełni obecnym w chwili obecnej. To poprzez czyny, a nie słowa, ktoś naprawdę demonstruje swoje cechy i doświadczenia. Nie chodzi o przechwalanie się przeszłymi doświadczeniami, ale raczej o manifestację swoich możliwości w działaniu, pokazanie wewnętrznej siły i odporności. W ten sposób wykracza poza zwykłą narrację o triumfie i staje się żywym świadectwem trwałej mocy ludzkiego ducha. Wyobraź sobie mężczyznę o imieniu David, który w swoim życiu stanął w obliczu wielu trudności, na przykład utraty ukochanej osoby, bezrobocia i wielu trudności w samotnym wychowywaniu dzieci. Próby te przyniosły zmiany. Znaczące doświadczenia ukształtowały podróż Dawida. Zamiast ujawniać swoje zmagania, zdecydował się przyjąć teraźniejszość z pozytywnym nastawieniem. Nauczył się wykorzystywać każdą szansę i tworzyć przyjazne środowisko dla swoich dzieci. Zamiast opowiadać o własnych wyzwaniach, wykazał się cierpliwością, siłą i życzliwością, pomagając innym członkom swojej społeczności. W rezultacie każdy zauważył pozytywną zmianę w swoim życiu i korzystny wpływ, jaki ona na niego miała. Zamiast szczegółowo omawiać trudności z przeszłości, David swoimi czynami pokazał, że stawił czoła bitwom i wyłonił się jako silny i wartościowy członek społeczeństwa. Rozsądnie jest zachować szczegóły swoich celów w tajemnicy. Dzielenie się najdrobniejszymi szczegółami swoich aspiracji może ujawnić każdy etap twojej podróży, podobnie jak przyznanie nieograniczonego dostępu do osobistego telefonu, zasadniczo tracąc kontrolę nad sytuacją. Jeśli coś nie pójdzie zgodnie z planem, może to prowadzić do pytań, czy to był twój błąd, czy też ktoś zawiódł twoje zaufanie. Pochodzenie problemu staje się tajemnicą, ponieważ istnieje kilka potencjalnych źródeł szkód, co uniemożliwia ustalenie, kto jest za nie odpowiedzialny. Ujawnienie zbyt wielu szczegółów na temat celów może skutkować utratą kontroli i ryzykiem skopiowania lub kradzieży twoich wysiłków. Zwykle wystarczy samo wskazanie ogólnego kierunku, w którym zmierzasz. Nie ma obowiązku ujawniania nikomu skomplikowanych szczegółów podróży. W końcu nikt nie może być twoim powiernikiem tak naprawdę, jak ty możesz być sobą. Twoja ścieżka jest wyjątkowa i nie jesteś winien szczegółowego wyjaśniania swoich celów nikomu poza sobą. To więcej niż wystarczające, abyś sam miał dogłębną wiedzę na temat swojej własnej podróży. Wyobraź sobie siebie jako rzeźbiarza pracującego nad wyjątkowym i cennym dziełem sztuki. Wszyscy wokół ciebie wiedzą, że tworzysz rzeźbę, ale nie zdradziłeś żadnych szczegółów na ten temat. Mówisz tylko, że będzie wspaniale i wyjątkowo. Pewnego dnia decydujesz się podzielić szczegółami na temat swojej rzeźby z bliskim przyjacielem, ufając mu. Opisujesz każdy szczegół dotyczący jego kształtu, rozmiaru i znaczenia. Jednak po pewnym czasie zdajesz sobie sprawę, że te szczegółowe informacje przyciągnęły uwagę innych, a niektórzy próbują je skopiować, a nawet oszukać cię, aby ukraść twój wysiłek. W tym przypadku ujawnienie zbyt wielu szczegółów na temat twojej rzeźby spowodowało utratę kontroli i ryzyko jej skopiowania lub kradzieży. Jeśli po prostu poinformujesz innych, że tworzysz specjalną rzeźbę, nie ujawniając szczegółowych informacji, możesz chronić swoje dzieło sztuki i zachować jego wyjątkową i niesamowitą wartość. Wiara w prawdziwe szczęście może mieć ogromny wpływ. Kiedy emanujesz prawdziwą radością, możesz wywierać głęboki wpływ na ludzi. Reakcje mogą się różnić. Niektórzy ludzie mogą podziwiać twój prawdziwy uśmiech, podczas gdy inni mogą być sceptyczni, kwestionując twoją szczerość w obliczu niekorzystnego scenariusza. Ważne jest, aby z dumą okazywać swoje szczęście. Kiedy ktoś pyta o twoje samopoczucie, nie ma potrzeby go minimalizować. Zamiast po prostu stwierdzać, że radzisz sobie dobrze, możesz śmiało wyrazić, że faktycznie radzisz sobie dobrze. Ta subtelna zmiana dodaje pewności siebie i pozytywnego nastawienia w świecie często zaciemnionym beznadziejnością i niezadowoleniem. Okazywanie szczęścia może czasami być postrzegane jako ryzykowne przedsięwzięcie. Zgorzkniali i niezadowoleni ludzie mogą próbować zakłócić spokój tych, którzy odnaleźli wewnętrzny spokój. Jednak przyjmowanie i dzielenie się swoim szczęściem to odważny akt, który może zainspirować innych do poszukiwania własnych źródeł radości i lekkości. W społeczeństwie, w którym często dominuje negatywizm, twoje prawdziwe szczęście może być latarnią nadziei, przypominającą, że wewnętrzny spokój można osiągnąć nawet w trudnych czasach. Nie wahaj się więc pozwolić swojemu szczęściu zabłysnąć i być źródłem inspiracji dla otaczających cię osób. Wyobraź sobie Jana, chrześcijanina żyjącego w trudnym i niespokojnym okresie. Jan uważał wiarę w Boga za źródło zachęty i nadziei. Na co dzień wydaje się szczęśliwy i optymistyczny, a jego uśmiech promieniuje nawet w trudnych chwilach. Należy pamiętać, że samoświadomość jest pierwszym krokiem w kierunku transformacji. Rozpoznanie i zaakceptowanie istniejących w nas nawyków pozwala nam rozpocząć podróż polegającą na zastąpieniu ich stoickimi zasadami, co daje nam siłę do życia pełnego siły, celu i wewnętrznego spokoju.
W przypadku pierwszego nawyku mamy do czynienia z prokrastynacją, czyli zachowaniem, które Epikur mądrze podkreślił jako szkodliwe dla naszego dobrego samopoczucia. Prokrastynacja, nawyk odkładania zadań i obowiązków, działa jak subtelna trucizna na naszą determinację, podważając nasz postęp i pożerając cenne chwile naszego życia. Jest to wezwanie do działania, aby przełamać ten szkodliwy nawyk i skierować nasz kurs w stronę bardziej znaczącej egzystencji. Filozofia stoicka, ze swoim ponadczasowym wglądem, proponuje potężną koncepcję carpe diem, chwytania dnia. Dzięki intensywnej koncentracji na chwili obecnej jesteśmy do tego upoważnieni. Pokonanie lęku o przyszłość jest trudnym zadaniem, ale filozofia stoicka oferuje nam na to sposób. Zamiast gubić się w zmartwieniach o to, co będzie dalej, stajemy przed wyzwaniem skierowania naszej uwagi na teraźniejszość. Rozumiemy, że to w teraźniejszości mamy moc kształtowania naszego przeznaczenia. Przyjęcie stoickiego sposobu myślenia oznacza przedkładanie procesu nad wynik. Uwolnieni z paraliżujących łańcuchów odwlekania, skupiamy się bardziej na podróży niż na ostatecznym celu. To zachęca nas do energicznego podejmowania codziennych zadań. W końcu to właśnie w podróży odkrywamy prawdziwy rozwój osobisty.